Drugoligowy sezon nabiera tempa, bo już w środę zostały rozegrane kolejne mecze. Zapraszamy na ekspresowy przegląd wydarzeń z boisk drugiej ligi w piątej kolejce. Graliśmy na dziewięciu stadionach, a najciekawiej zapowiadały się mecze w Krakowie, Łodzi i Rzeszowie. Hitem tej kolejki, przynajmniej z perspektywy ligowej tabeli, starcie Resovii z Bytovią. Na początek Kraków, gdzie druga w tabeli Garbarnia podejmowała dwunasty zespół Pogoni Siedlce. Te drużyny spotkały się nieco ponad rok temu w dwumeczu barażowym i wówczas lepsza była Garbarnia, która zapewniła sobie awans na zaplecze Ekstraklasy. Wtedy emocji nie brakowało, za to teraz, zwłaszcza w pierwszej połowie, nie było ich zbyt wielu. Po przerwie od razu akcja Garbarni, ale z tym strzałem Marszalika poradził sobie Smołuch. Gospodarzom łatwo miało się grać od sześćdziesiątej drugiej minuty, no bo wtedy z boiska z drugą żółtą kartką wyleciał Mosiejko. Wynik się jednak nie zmieniał, a minuty upływały. To już dziewięćdziesiąta szósta minuta i atak ostatniej szansy dla Garbarni. Zobaczmy, Michał Felix pędzi samotnie z piłką, wyprzedza kolejnych rywali, wpada w pole karne, ale broni ten strzał Smołuch. Bez bramek więc w Krakowie. Garbarnia po trzech zwycięstwach teraz remisuje. Jesteśmy we Wronkach. Rezerwy Lecha Poznań dotychczas grały tutaj raz i wygrały ze Skrą. Teraz rywalem Legionovia, a cele Kolejorza podobne. Minęły dwie minuty, gdy gospodarze zaatakowali. Klub zagrał z prawej strony przed bramkę, gdzie Timur Żamaleddinow uprzedził Błesznowskiego i otworzył wynik meczu. Wreszcie wstrzelił się Rosjanin, dla którego to już trzeci mecz w rezerwach. Legionovia dążyła do wyrównania. Tu widzimy strzał Straussa i interwencję Szymańskiego, po której powinien skuteczniej dobijać Będzieszak. A to już czterdziesta piąta minuta. Wydawało się, że zbyt mocno została zacentrowana piłka z rzutu wolnego, no ale popatrzmy, piłka w boisku, błąd Szymańskiego i Bartosz Walencik, który zachował się w tym całym zamieszaniu najprzytomniej. Nietypowe okoliczności tego gola i do przerwy remisowo. Po zmianie stron okazje z obu stron. Najpierw pod bramką gości nie potrafił zachować zimnej krwi Bartkowiak. Kilka minut później odpowiedź gości i fenomenalna parada bramkarza Lecha. Wciąż jeden do jednego. sześćdziesiąta dziewiąta minuta na zegarze. Faulowany przed polem karnym Bartkowiak. No i popatrzmy, jak to rozegrali zawodnicy Lecha. Tupaj podał błyskawicznie do Żamaleddinowa, a Rosjanin po raz drugi dał Lechowi prowadzenie. Tym razem tego prowadzenia już gospodarze nie wypuścili i po ciekawym meczu pokonali Legionowie dwa do jednego. Elana Toruń podejmowała Skrę Częstochowa, a więc zespół, który w poprzedniej kolejce wreszcie wygrał. Spokojna pierwsza połowa, dopiero po zmianie stron działo się więcej. W czterdziestej ósmej minucie z rzutu wolnego mierzył Urbański, ale nie dał rady pokonać Kosa, a to już minuta sześćdziesiąta trzecia i odpowiedź Skry. Zobaczmy, przedziera się Nocoń, strzał w słupek, jeszcze jest dobitka Damiana Niedojada i tym razem nic nie uchroniło już Elany przed utratą gola. Jakby kłopotów było mało, gospodarze od siedemdziesiątej drugiej minuty grali o jednego mniej. Druga żółta kartka dla Onsorge i o ratowanie punktu miało być już naprawdę bardzo ciężko.
Ten mecz mógł zostać zamknięty w siedemdziesiątej dziewiątej minucie. Wtedy to strzelał na bramkę Przemysław Mońka, ale zabrakło mu minimalnie precyzji. Tak czy inaczej nic nie wskazywało na pozytywne zakończenie dla Elany, no ale zobaczmy jeszcze tę akcję z dziewięćdziesiątej drugiej minuty. Kościelniak na lewej stronie, dobry rajd i dośrodkowanie w pole karne na głowę Michała Bierzały, który ratuje Elanę przed porażką. jeden do jednego po dramatycznym spotkaniu w Toruniu. Ostatnia w ligowej tabeli Stal Stalowa Wola mierzyła się z Błękitnymi, którzy zamykali górną połówkę tabeli. W obozie drużyny z Podkarpacia gorąco po nieudanym początku sezonu, a i ten mecz nie rozpoczął się dobrze. Już w szesnastej minucie Wojciech Fadecki pokonał Kalinowskiego. jeden do zera dla Błękitnych, a w kolejnych minutach dalsze ataki gości. Tu widzimy, jak wyszli czterech na trzech. Podanie otrzymał Piotr Kurbiel, który w sobie tylko znany sposób nie zamienił tej sytuacji na gola. Końcówka pierwszej połowy przyniosła natomiast atak Stali. Popatrzmy, Fidziukiewicz został powalony w polu karnym i Stal stanie przed doskonałą okazją. Do rzutu karnego podszedł Michał Mistrzyk, strzał, ale zbyt łatwy dla Rzepeckiego. Wyrównania piłkarze gospodarzy musieli więc szukać dalej, po przerwie. Dogodną okazję mieli w pięćdziesiątej minucie, ale wtedy Błękitnym pomógł słupek. Stal po drugiej żółtej kartce dla Płonki kończyła w dziesięciu, ale w czasie doliczonym jeszcze jeden atak. Przed świetną szansą stanął Piotr Mroziński, ale spudłował. Po tym przegranym spotkaniu z funkcji trenera Stali zrezygnował Paweł Wtorek. Trwają rozmowy z potencjalnymi kandydatami na jego następcę, natomiast w najbliższym meczu zespół poprowadzi Czesław Palik. Teraz spotkanie hitowe, liderująca Resovia kontra Bytovia Bytów, która ma w swoim dorobku raptem jedno oczko mniej. Od początku ofensywa Resovii, która szybko przyniosła efekt. W trzynastej minucie po centrze z rzutu rożnego Sebastian Zalepa wykorzystał błąd bramkarza gości i dał Resovii prowadzenie. jeden do zera dla Resovii i taki wynik utrzymał się do końca pierwszej połowy. W drugą również podopieczni Szymona Grabowskiego weszli w dobrym stylu. Serhij Krykun w czterdziestej siódmej minucie uderzył z linii pola karnego tuż obok słupka. Problemy Resovii zaczęły się w osiemdziesiątej minucie, gdy po bezmyślnym zagraniu boisko musiał opuścić Kamil Raduli. Druga żółta kartka dla tego zawodnika, no i rzeszowianie prowadzenia musieli bronić w dziesięciu. Bytovia zwietrzyła swoją szansę, ale długo nie potrafiła wyrównać. To już czas doliczony, druga jego minuta. Popatrzmy, centra w pole karne, gdzie jest Michał Rutkowski. Precyzyjny strzał z woleja na wagę remisu w tym spotkaniu. W hitowym meczu podział punktów, który Bytovia uratowała rzutem na taśmę. Widzew Łódź kontra Górnik Łęczna. To też jedno z ciekawych zapowiadających się spotkań tej kolejki. Jeden i drugi zespół rozdrażniony po niepowodzeniach z czwartej kolejki. Tutaj pierwsi okazję mieli goście, ale Wolański skutecznie interweniował po tym strzale Baranowskiego. Widzew prezentował się w tej części słabo, czego potwierdzeniem była czterdziesta minuta. Pięczek zagrał niedokładnie do Poczobuta, co błyskawicznie wykorzystał Tymosiak, zagrywając do Wojciechowskiego. Paweł Wojciechowski miał koło siebie Tanżynę, ale uderzył mocno i pokonał bramkarza. Do przerwy jeden do zera dla Górnika, a w drugiej połowie ciąg dalszy kłopotów Widzewa. W pięćdziesiątej pierwszej minucie uratowała gospodarzy poprzeczka po strzale Baranowskiego.
Teraz pięćdziesiąta siódma minuta, gdy we własnym polu karnym sam narobił sobie problemów Sebastian Rudol, a po chwili ratował się faulem. Znów Paweł Wojciechowski stanie przed szansą, znów precyzyjnie i nie do obrony dla bramkarza. zero do dwóch w Łodzi, no i niewiele wskazywało na to, że ten mecz zakończy się dla gospodarzy dobrze, no ale jeszcze poczekajmy. siedemdziesiąta dziewiąta minuta, Wolsztyński uruchomił Marcina Robaka, no a ten zawodnik wie, jak się zachować w takiej sytuacji. Gol kontaktowy dla Widzewa i odżywają na trybunach nadzieję. Minęło kilkadziesiąt sekund, gdy Widzew atakuje raz jeszcze. Dośrodkowuje Gutowski, wysoko zawieszona piłka po tym odbiciu od Tymosiaka. Popatrzmy, co tu się dzieje. Patryk Rojek z problemami, sam wpakował sobie piłkę do bramki. Nie było faulu Robaka, ten gol uznany, no a szalony mecz kończy się remisem. Widzew Górnik dwa do dwóch. Dwa zespoły Beniaminków mierzyły się w Polkowicach. Ze wskazaniem faworyta problemu raczej nie było, no bo Stal Rzeszów punktuje jak na razie zdecydowanie lepiej niż Górnik. Zgodnie z oczekiwaniami ofensywa gości. Widzieliśmy już, jak w trzydziestej pierwszej minucie sam na sam z bramkarzem wyszedł Chromiński, a po chwili Stal miała rzut rożny. Tam też było bardzo gorąco, no ale Sierant trafił w słupek. Po zmianie stron jedna z nielicznych okazji dla Górnika. Eryk Sobków dość niespodziewanie stanął przed stuprocentową okazją, w której przestrzelił. Worek z bramkami rozwiązał się dopiero w pięćdziesiątej dziewiątej minucie. Po dośrodkowaniu z prawej strony zupełnie niekryty Grzegorz Goncerz bez problemu posłał piłkę do bramki i Stal objęła prowadzenie. W tym momencie mecz się otworzył, a w sześćdziesiątej piątej minucie odpowiadają gospodarze. Sobków wpadł w pole karne i został tam sfaulowany. Maciej Bancewicz kontra debiutujący w bramce Stali Gerard Bieszczad. Pewny strzał i mamy remis. Goście z Rzeszowa ponownie ruszyli więc do ataków, szukając trzech punktów. To osiemdziesiąta minuta. Pląskowski wypuścił Błażeja Szczepanka, a ten osiemnastolatek, dla którego również to był debiut, zapewnił Stali zwycięstwo. Zgodnie z przewidywaniami w starciu Beniaminków lepszy ten z Rzeszowa. Ponad rok kibice G K S-u Katowice czekają na zwycięstwo swoich ulubieńców w roli gospodarza. O przełamanie Gieksa miała się postarać w meczu z Olimpią Elbląg, no ale pierwsza połowa na to nie wskazywała, bo to Olimpia schodziła do szatni na prowadzeniu po tym, jak Damian Szuprytowski w trzydziestej dziewiątej minucie pokonał Mrozka. Wizja pierwszego od osiemnastego sierpnia ubiegłego roku domowego zwycięstwa się oddaliła, no ale popatrzmy dalej. Teraz sześćdziesiąta siódma minuta i rzut rożny, po którym Arkadiusz Woźniak strzałem głową doprowadził do remisu. jeden jeden w Katowicach, a nakręceni gospodarze szukali w kolejnych minutach następnego trafienia. Tu widzimy, jak błąd bramkarza mógł wykorzystać Gałecki, ale przestrzelił. Lepszej okazji G K S już nie miał, no i kontynuuje swoją niechlubną domową passę. To już ponad trzysta sześćdziesiąt pięć dni od poprzedniego ligowego zwycięstwa przy Bukowej. Na koniec Pruszków i mecz Znicza z Gryfem Wejherowo. Przed meczem w roli faworytów stawiani gospodarze. No to popatrzmy na ten rzut rożny z dwudziestej czwartej minuty. Jest dośrodkowanie na głowę Patryka Czarnowskiego i Znicz obejmuje prowadzenie.
Nie nasycili się jednak tym trafieniem miejscowi i raptem trzy minuty później spróbowali raz jeszcze. Moskwik dośrodkowuje na głowę Bochenka, wyciągnął się w bramce Leleń, ale dopiero słupek uratował Gryfa przed utratą drugiego gola. Do przerwy jeden do zera, a pierwszy kwadrans po zmianie stron przyniósł kolejne emocje. W pięćdziesiątej trzeciej minucie Maksymilian Hebel schodzi z piłką do środka, uderza i po tym mocnym strzale jest już remisowo. Gryf dotychczas z raptem jednym punktem, więc teraz mógł ten dorobek podwoić, no ale w pięćdziesiątej ósmej minucie atak Znicza. Pyrka z piłką przy nodze, dobre prostopadłe podanie do Pawła Moskwika, który tę sytuację sam na sam z bramkarzem zamienił na gola. Znicz notuje w ten sposób czwarte zwycięstwo w piątej kolejce tego sezonu. Zwycięstwo to mogło być jeszcze bardziej okazałe, no ale dobrą okazję zmarnował Rackiewicz. Dla Gryfa to z kolei już czwarta porażka. Oto wyniki meczów piątej kolejki. Najwięcej goli padło w Łodzi, gdzie Widzew uratował punkt w starciu z Górnikiem. Wyjątkowo dużo w tej serii remisów, aż pięć. Swoje mecze wygrały rezerwy Lecha, Stal, Błękitni i Znicz. W tabeli kolejna zmiana lidera, no ale miastem lidera zostaje Rzeszów. Już nie Resovia, ale Stal na szczycie, drugi jest Znicz. W strefie barażowej Resovia, Bytovia, Garbarnia i Olimpia. Jeśli natomiast chodzi o dół tabeli, pod kreską Legionovia z trzema punktami, Górnik z dwoma oczkami, no a po jednym punkcie mają Gryf oraz Stal. Patrzymy na ranking strzelców. Tym razem nie strzelił Karol Czubak, którego dogonili Marcin Robak oraz Damian Szuprytowski. A już w weekend mecze szóstej kolejki, w zdecydowanej większości w niedzielę. W sobotę tylko mecze Stali Rzeszów z Elaną i Garbarni z Lechem. Spośród niedzielnych spotkań ciekawie powinno być w Bytowie, gdzie czwarta Bytovia podejmie drugiego Znicza. Widzew wybierze się do Częstochowy, a emocji nie powinno braknąć też w Łęcznej, gdzie Górnik zagra z Gieksą.